Kochani, witam bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek kręcę z naszego szczytu Giewont. Jest dość zimno, dość wietrznie, mglisto, także dzisiejsze nasze drogi będą stosunkowo krótkie. Jaka refleksja nadchodzi, nachodzi po wejściu na ten szczyt? Od czasu do czasu trzeba wejść na jakąś górę. Od czasu do czasu trzeba wejść troszkę wyżej. Od czasu do czasu trzeba pobyć w mgle, tylko po to, żeby potem zejść i widzieć rzeczy takie, jakimi one naprawdę są. Gdy wchodziliśmy na Giewont, spotkaliśmy po drodze młodą mamę z dwójką dzieci i na taką uwagę, że ciężko, pani z uśmiechem na ustach odrzekła, oby tylko takie ciężary były w życiu. Także niech to też będzie dla nas jakąś maksymą. Czasami trzeba wejść dość wysoko, żeby zobaczyć sprawy tak, jak one wyglądają, ciut z innej perspektywy. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam serdecznie wszystkich, wszystkich bez wyjątku. Do zobaczenia. Trzymajcie się, miłej niedzieli.